Tak serio to ten.
dwadzieścia minut walenia konia i masz trzy punkty.
Znaczy w sensie, no właśnie by ja takich Niemców po kasku, no ty nie jesteś Niemcem, ale bym zrobił wyjątek, bym cię najebał, powiem ci szczerze.
Tak? Myśmy najebał.
No tak.
A po co?
No ten wisiorek na szyi to bym cię kurwa zerwał i ci wokół szyi obwiesił, kurwa, i bym cię udusił. I na krawężniku bym cię powiesił, taki jesteś mały chuju.
Tak? No nie no, nie no, kurwa, na krawężniku to ty jedzenie trzymasz, więc wiesz, uspokój się. Zostaw kurwa krawężnik, zostaw kurwa krawężnik w świętym spokoju.
No odpierdol się od mojego krawężnika. Bo sam siedzisz kurwa w kącie szmat.
Krawężnik to jest kurwa miejsce święte.
E, kurwo, e, chuju, e.
Gdyby nie krawężnik, to byś nie miał kurwa co jeść, więc się uspokój, naprawdę kurwa, i nie mów do mnie chuju, bo mnie teraz zbulwersowałeś.
E, kurwo garbata, bo się zaraz zapocisz.
Kurwa garbata, no. Zapocisz, zapocisz.
Kurwo jebana. Myślisz, że masz jakiś mikrofon przenośny na, na wysiągniku?
Przeproś mnie, przeproś mnie. To nie jest kurwa mikrofon przenośny na wysiągniku.
Pierdol się, a kim ty jesteś, że mam cię przeprosić? Sam siedzisz szmato w kącie, bo cię matka wygoniła, że lekcji nie odrobiłaś, a mnie kurwa jedziesz, że na krawężniku miałem.
Nie no, nie mieszkam z mamą, wiesz?
Kurwa, zachowujesz się jak śmieć, jakiś tępy, co ja mam ci powiedzieć?
Mówi to ziomek kurwa z flagą F C Barcelony. No niesamowite.
Ej, kurwa, morda.
Kurwa, dobra, chcesz, chcesz, żebym o tym nie mówił, to zdejmij to ze ściany.
E. Odpierdol się od mojej flagi, bo bym ci łeb rozkurwił, już ci coś powiedziałem, mam metr dziewięćdziesiąt osiem, kurwo, krasnalu.
Nie, kurwa. O, ale o, o, no i właśnie teraz, dobra.
Mam łapę jak ty głowę, bym cię zmiótł, zrozum to.
Ale chuj mnie z twoją łapą jak moja głowa. Po co? Po co? Co ci da ta łapa? Co ci kurwa da?
Bo bym cię kurwa udusił, bym cię wziął w zapytę twoją.
No, udusił, udusił, no. Żeś se kurwa chuja za długo chyba dzisiaj przytrzymał, aż cię rozgotowało.
Bym cię rozkurwiłbym cię głowę o krawężnik właśnie ten przysłowiowy twój.
A? Głową o krawężnik. A to ty, a, to ty jak jesz, to jesteś kurwa jak, jak kura, ty nie jesz normalnie, tylko robisz kurwa dlatego jesteś przyzwyczajony do rozkurwiania głową krawężnika.
Och tak? O. No właśnie ty tak robisz, bo cię koledzy kurwo w szatni nauczyli, a sorry, ty nie chodzisz do szatni, bo się boisz, bo ci kurwa jebali dziesiątkę.
Nie, ja zawsze przychodzę przygotowany, kurwa, nie doinformowałeś się, zjebie genetyczny, pierdolony, kurwie kłaku, zajebany, krótkochujny cwelu.
E, morda. E. E.
Naprawdę wymieniłem już wszystko, co kurwa mogłem wymienić i nadal kurwa nie wymieniłem tego, co powinienem wymienić.
E. Kurwi kłaku. E. Kurwi kłaku. E.
Zaraz jak się zdenerwuję, nie, ogólnie to wyglądasz mi na takiego, który jak przyjmuje kurwa jedzenie, to przyjmuje je z procy.
Kurwi kłaku. E.
Później to, to jedzenie kurwa odbite od twojego czoła znajduje się na krawężniku i dopiero wtedy taki, jakby to powiedzieć, sposób e, kaczego jedzenia e, do...
No.
No, pijesz i, i jesz. No, idealne kurwa sformułowanie twojego posiłku.
No powiem ci szczerze. No jesteś kurwa zjeb, fuj.
No ty głupi kurwa i kibicujesz głupiemu klubowi.
Ej, odpierdol się.
No nie no kurwa, no nie odpierdol, nie, nie, kurwa.
Nie, skończ, skończ. Ej, szmato, e, chuju, e, szmato, skończ, skończ, koniec, koniec.
Przestań, przestań pieprzyć, maniak. Przestań pieprzyć. Przestań pieprzyć, przestań. Kurwa koniec, dobra, przeproś mnie i się skończy.
Wy, nie wybaczę ci tego, nie, nie przepraszam.
Dobra, F C Barcelona to najlepszy klub.
O, można? Od razu lepiej. Ja cię trochę polubiłem.
Który przepier... Który przepierdala ze wszystkimi ostatnie mecze.
Teraz bym ci tylko, powiem ci, ja bym ci tylko lekko zajebał.
Tak?
No.
Tak?
No tak tylko, tylko lekko, nie?
Żartowałem, śmieciu garbaty.
No ty kurwa, ty jesteś garbata, szmato.
<laughs>
Kurwa, co ty, co ty robisz? Jesteś jakiś pierdolnięty?
No nie no, kurwa, śmieję się z ciebie. dwa osiem z Bayern...
Ja mówię ci, że ty udajesz Sergiusza Górskiego.
Poczekaj, poczekaj, czy dwa i osiem coś ci mówi?
Co dwa i osiem?
Bayern Monachium, F C Barcelona.
No i co?
Chujów sto.
A ty kurwa udajesz Sergiusza Górskiego. Już mnie to powiem szczerze.
Jest, je, jestem, jestem Grzegorz Kręcipałka, kurwa, mówiłem ci, naprawdę.
Eee, morda chamie, morda chamie.
Mm.
Irytujesz mnie, powiem ci szczerze. Myślisz, że masz po Polo Ralph Lauren?
Mordę to masz, jakby cię kurwa kombajn przemielił, zamknij pizdę.
Ja cię zaraz kurwo przemielę z kolegami, jak się nie zamkniesz.
O, teraz z kolegami przyjedziesz, dobra, miałeś przyjechać sam, jednak wiesz, że kurwa mocny zawodnik, to już kolegów przyprowadzisz.
Pałką z kolcami cię rozpierdolę głowę. Ty kurwa, nie wiem czy to na serio mówisz, czy to wierzysz. Spójrz w kamerę, spójrz w kamerę, to pizdę zobaczysz ty.
No, no widzę, no patrzę kurwa cały czas na ciebie, no kurwa stary, jesteś fanem F C Barcelony i mi mówisz kurwa coś, a.
No właśnie, widzisz pizdę. Ej, morda. Miałeś odpaść, chuju.
Kurwa, odpaść. Ja nie jestem
Jason Jorge
No i co? I czemu?
twój kurwa,
powraca.
Odpadłeś, kurwa.
ja nie jestem, ja nie jestem twój fiutek, żeby odpadać.
Dwa złote. Powiedz mu to czekam na niego w Brzycku.
Nie, jesteś odpadkiem, to fakt. Społeczeństwa.
Społeczeństwa, tak?
Ach tak?
Tak. Ale fajny masz nos.
No.
Jakbyś lepiej wyprofilował, to mógłbyś się nadać jako kolejna, kolejna skoczna mamucia.
No mam. A wiesz, że mam ksywę mamut?
No, nie dziwię się.
No, a czemu? Uzasadnij czemu.
Bo i mamut i ty jesteście na wyginięciu. No niestety, kibice F C Barcelony tak mają w tych czasach.
Ej, kurwo. Chłopie, na wyginięciu.
<laughs>
Ej, pizda, kurwa, co ty skrzeczysz jak jakaś papuga, szmato. Morda.
Zamknij pizdę, krótko chujny cwelu, powiedziałem ci już coś.
Ej, kurwa, nie rozkręcaj się tak.
Zaraz mnie zdenerwujesz naprawdę, zamknij pizdę, umyj krzesło. No.
Dobra.
Grzeczniej, kurwa, jak do mnie mówisz, grzeczniej. Kultury trochę.
Kim ty kurwo jesteś? Ej, hamuj się, chuju.
Twoim panem.
Ty jesteś moim panem? Ty kurwa jak śmieć wyglądasz.
No, się kurwa rozpędzasz, jakbyś na autostradzie był, przestań kurwa.
Ja...
Maniek, Maniek, nos ci się, nos ci się świeci, jakby ci stary plemnikiem kurwa nozdrze próbował na dwie części rozjebać.
Przecież ja bym cię, ja bym cię gołymi rękami, ale przecież... Przecież ja bym cię gołymi rękami udusił.
Jakbyś mnie kurwa, jakbyś mnie...
Ja ci mówiłem, że ty masz przejebane w szkole.
Tak? Nie chodzę do szkoły od czterech lat.
No. No bo cię wyjebali pewnie.
Kurwa, skrzeczysz jak kibic Barcelony po każdym meczu.
Ja skrzeczę, a ty robisz... O, no to kurwa, kto tu skrzeczy?
No nie no, kurwa, po prostu parodiuję ciebie, to jest dubbing, dubbing kurwa twojego niedojebanego ryja.
Nie, no jesteś pierdolnięty w chuj. Nie, jesteś pierdolnięty w chuj.
Nie, jest, no nie no, po prostu próbuję się kurwa do, do, dopasować poziomem do ciebie.
Powiem ci szczerze, wkurwia mnie twoje takie gadanie.
Tak?
Mhm.
A ja lubię denerwować takich ludzi jak ty, wiesz?
Znaczy, no ja mam wyjebane.
Nie, ale tak szczerze, tak szczerze, co ci się w ten nos stało, że ci się tak kurwa świeci? Naprawdę, to wygląda jak, jak lądowisko dla bociana.
No nie wiem, kurwa, może tak o, nachylam. A co ci się stało, że masz taką mordę krzywą?
Ach, taki się urodziłem.
Fryzura na Cristiano Ronaldo, okulary jak Harry Potter.
No widzisz, kurwa, połączenie, połączenie dwóch światów. Piłka nożna, kurwa, i czary.
A morda jakby ją, kurwa, przeruchało stado murzynów.
Nie, no tak to nie mów. Szanuj, szanuj, szanuj osoby czarnoskóre.
Red Bulla już sączysz tego roz... E, hamuj się. No co, nygerów nie lubisz?
Nie mów tak.
Czemu?
No bo to pokazuje o twoim, kurwa, braku inteligencji, przyjacielu.
A kim ty kurwa jesteś, żeby mi mówić, jak ja mam inteligencję?
Twoim panem powiedziałem ci coś, kurwa, zjebie genetyczny.
E.
Eee, eee. Co ty, kurwa?
Pizdolizie, e, pizdolizie, ty kurwa w kącie.
Sa co, autobus, kurwa, wołasz, żeby się zatrzymał? Eee, eee.
Mówiłem ci, kurwa, skrzeczysz jak każdy kibic Barcelony, kurwa, po ostatnim meczu.
<laughs> Ej, ja pokazać ci coś?
Patrz, wiesz co to jest? Wiesz co to jest? Guma. Gdyby, kurwa, gdyby to nie pękło, to by cię nie było na tym świecie. A tu jest druga. Niestety, twój stary, kurwa, nie miał zapasowej. Ech. No fajnego masz rowa, fajnego.
No i co, kurwo?
No co, no pokazałeś mi dupę, no pokazałeś, że jesteś niedojebany. Pokazałeś, kurwa, jaki jest prawdziwy kibic F C Barcelony. Nie ma argumentów, musi dupsko wystawić.
Powiem ci szczerze, musiałem ci kurwa dupę wystawić, żebyś popatrzył sobie.
No i właśnie, dlatego jesteś kurwie kłakiem, bo jesteś kurwa owłosioną kurwą. Idealnie, no właśnie, stary, stary, dziwka to chociaż dupę za pieniądze pokazuje, ty za darmo pokazałeś.
To jedyna dupa, jaką widziałeś oprócz swojej pewnie i matki. Ja. Ja.
Jesteś kurwie kłakiem pierdolonym, który się sprzedał kurwa za nic.
Ja. Ja.
Sprzedałeś się, sprzedałeś się za nic, naprawdę.
Ja. Ja.
Kurwa ma więcej szacunku do własnej dupy niż ty.
Ja. Ja. A ja lubię swoją dupę.
Pokazałeś kurwa mi dupę. Nie, pokazałeś kurwa dupę czterystu trzydziestu trzem osobom. Jesteś kurwa z siebie teraz zadowolony? czterysta trzydzieści trzy osoby widziało twoją dupę.
Ach tak?
Tak.
No to w sumie cieszę się.
Tak?
Popularny jestem, no.
Nie, no nie ty kurwa, tylko twoja dupa.
No, no to to samo.
Jakie to uczucie, kiedy twoja dupa zrobiła większą furorę kurwa niż twoja osoba przez dwadzieścia minut rozmowy?
Eee, a jakie to uczucie parodia Sergiusza Górskiego, mieć czterysta widzów na light, być nieudacznikiem życiowym?
Na, na live, nie na light, kurwa. Live, nie light. Jak chcesz mi dopierdolić, to się najpierw naucz wypowiadać.
Siedzisz w kącie, jakbyś kurwa karę dostał. Ach tak, siedzisz w kącie, jakbyś karę dostał.
Tak.
Siedzisz w kącie, jakbyś karę dostał, wy- wyglądasz jakbyś...
Ale tak na przyszłość ogól, na przyszłość ogólrowa, naprawdę.
Wyglądasz jakbyś z przedszkola spierdolił.
Mam dwadzieścia jeden lat. Ty wyglądasz mi na takiego, który lubi wchodzić kurwa z wędką do przedszkola.
No dobra, teraz była dupa, to mam teraz ten? A mam teraz chuja do kamery wystawić?
No, no pokaż, pokaż. Chcę, serio, pokaż mi swojego fiuta, naprawdę, o niczym więcej nie marzyłem, tylko o tym, żeby zobaczyć tego kurwa małego wodzireja.
No dobra. No dobra.
Nie masz psychy, naprawdę. Jeżeli kochasz F C Barcelonę ponad życie, to pokażesz fiuta.
Dobra, wstaję. No dobra, to muszę. Dobra, to wstaję. A po co ten? Yy, chu- ej.
Dawaj, pokaż fiuta i śpiewaj hymn Barcelony, dawaj. Pop El Camp, no dawaj, no, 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 no.
Ej, szmato. Ej, szmato. Mam... A czemu ten kurwa ekran zablurowałeś, szmaciarzu? Niech świat ujrzy penis.
Bo niestety twój penis za jedyne na co kurwa tutaj, jakby to powiedzieć, zapracował, to na to, żeby przez blura go zaprezentować.
Nie, wyłącz blur, jeżeli kochasz Real Madryt.
Wyłączyłem.
Okej, pokaż.
No. A.
Wejdę ci kurwo na lighta.
Na, na live'a, nie na lighta. Ty się nadal kurwo nie nauczyłeś.
Ale masz mordę brzydką na tym profilowym. Jeszcze, o, no i co?
No nie ma kurwa blura. Gdzie masz blur?
Kurwa.